Czysto, schludnie, nikt was nie chce rozjechać. No, od razu to czuć. Tutaj mamy jakiś traktor na parę, bo to chyba jakiś parowóz. Tutaj mamy nawet informację, żeby wyczyścić boiler. Także chyba jakaś maszyna parowa. Tutaj mamy plac Merdeka. W tym miejscu została ogłoszona niepodległość Malezji. Także takie pamiątkowe miejsce. No i zobaczcie tutaj stare budynki, a z drugiej strony też jest jakiś, nie wiem co to, gmach. Też jakieś pewnie administracyjne budynki tu są. No a za nimi to już jest nowoczesność, czyli drapacze chmur. Tutaj jest opisane, czym jest ten budynek za nami. Jakaś po prostu państwowa budowla. Tak w ogóle to napiszcie w komentarzach, co wam przypomina flaga Malezji. Bo mają swój herb, ale ona bardzo przypomina akurat mi flagę Ameryki. Tutaj zobaczcie sobie, jak ta flaga wygląda.